Tak, to było branie, nie? Poczułem branie. Okoń czy sandacz? Fuck. Sandacz. Sandaczek. Ale to było branie potężne. Jak tam?
Dopiero przyjechałem.
Aha. Uda mi się go wyciągnąć na windę. Ale branie. Przepotężne branie. No tylko to sandaczek, no. Niestety. Także tak to wygląda. Chociaż branie, branie było piękne. Piękne branie było. Chociaż tyle.